Wcześniej spotkał się pan z prezydentem Karolem Nawrockim. Powitanie między prezydentami wyglądało trochę inaczej niż kilka lat wcześniej z prezydentem Andrzejem Dudą. Wtedy nasze media obiegły te zdjęcia, jak panowie prezydenci wpadacie sobie w ramiona. To jest już inna relacja między prezydentami teraz?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, хочу подякувати Анджею, я його давно не бачив.
No, dziękuję za to pytanie. Po pierwsze, chciałbym podziękować Andrzejowi.
І у мене є особиста до нього людська, українська вдячність за те, що він як
Od dawna go już nie widziałem i osobiście żywię do niego ludzką wdzięczność ukraińską za to, że jako przywódca, ówczesny przywódca Polski, będąc prezydentem, przemierzył ze mną tę długą drogę od poznania się, zawarcia znajomości, potem wyzwań, które trafiły się w czasie epidemii COVID-u i w czasie pełnoskalowej wojny.
лідер, тодішній лідер Польщі, коли він був президентом, він пройшов зі мною довгий шлях від перших знайомств до потім викликів, які були під час ковіду, а потім вже повномасштабна війна. І під час повномасштабної війни ми стали дійсно друзями.
W trakcie tej pełnoskalowej wojny staliśmy się przyjaciółmi, ponieważ razem
Чому? Тому що ми разом, як лідери наших держав, робили все, аби допомогти Україні, аби захищати українців, аби захищати Польщу, особливо українську армію, прихистити українців в Польщу.
wszystko czyniliśmy jako liderzy naszych krajów, by pomóc Ukraińcom, by chronić Ukrainę, Ukraińców, Polskę, by chronić armię, by Polska udzieliła schronienia Ukraińcom.
Я пам'ятаю, як ми вночі тут спілкувалися, як будувався Жешов, такий логістичний хаб, який став відомий на весь світ і багато всього допоміг Україні.
Pamiętam, jak budowano w Rzeszowie ten węzeł logistyczny w Rzeszowie, znany, słynny w całym świecie i który w ogromnej mierze pomógł Ukrainie.
І тому <clears throat> це довгий шлях, це багато років, а під час війни можна це помножити на 2, на 3.
Jest to zatem długa droga, długi, przemierzony przez nas szlak i w czasie wojny właściwie takie doświadczenie należy przemnożyć o 2 lub na 3, przez 3 i to była nasze doświadczenie z panem Andrzejem, prezydentem Dudą i nigdy nie zapomnę tego, co uczynił dla nas, nigdy nie zapomnę i nie zdradzę naszej przyjaźni.
Тобто це великий, дуже великий такий україно-польський experience, який у нас був з Анджеєм. І я йому вдячний і ніколи не забуду всього того, що він зробив для нас, і я ніколи не забуду, не зраджу нашій дружбі. Що стосується Кароля, я привітав президента.
Jeżeli chodzi o prezydenta Karola Nawrockiego, to przywitałem go,
Ми з ним були до цього не знайомі, я його привітав з перемогою, ми з ним спілкувалися, домовилися, що ми зустрінемось.
złożyłem mu życzenia
Пройшов час, і сьогодні була нагода зустрітись на високому рівні.
przemówieniu. Dzisiaj po pewnym czasie już mieliśmy okazję do spotkania.
Це офіційний візит. І я вдячний за те, що у нас була можливість.
Była to wizyta oficjalna na wysokim szczeblu i jestem za to wdzięczny, że ta możliwość się pojawiła.
Ми довго говорили, наші делегації дійсно очікували нас, тому що є частина нашої зустрічі, тет-а-тет, а потім загальна.
Nasze delegacje musiały na nas długo czekać, długo rozmawialiśmy. Była to spotkanie w cztery oczy, potem dłuższa rozmowa w szerszym gronie i myślę, że jest to bardzo istotne, że jest to bardzo pozytywna rzecz.
І загальна частина була трішечки менше, тому що наш тет-а-тет затягнувся. Я думаю, що це важливо, що це позитивно, що ми з ним обговорили багато речей. Ми намагаємось зрозуміти одне одного.
Udało nam się omówić wiele konkretnych problemów.
Для цього потрібен час.
Staramy się okazać sobie wzajemne zrozumienie i zrozumieć się wzajemnie.
Наші країни розуміють, наші народи точно розуміють. Ми з ним, як громадяни, точно розуміємо одне одного, а як політики це перша наша зустріч.
Nasze kraje się zrozumieją. My jako obywatele naszych krajów, jako osoby, my rozumiemy się.
І я думаю, що ми пройдемо деякий шлях, і з української сторони ми будемо намагатися зробити все, тільки зміцнити відносини між нами.
Natomiast jest to pierwsze nasze spotkanie i sądzę, że po podołaniu pewnego dystansu będziemy mogli i osiągniemy jedynie wzmocnienie naszych relacji jako polityków i jako liderów naszych krajów.
як лідерами, бо ми даємо сигнали своїм народам. Ми про це сьогодні дуже говорили багато. Я б дуже хотів, щоб ні в коєму разі ми не зруйнували те, що було побудовано до цього.
Dużo o tym dzisiaj rozmawialiśmy i bardzo chciałbym, by w żadnym razie nie doszło do zrujnowania tego, co zbudowaliśmy do tej pory.
Karol, jeżeli chodzi jeszcze, dopytam tylko, jeżeli chodzi o budowanie przyjaźni, to chyba tutaj może być trudniej, biorąc pod uwagę, że prezydent Karol Nawrocki powiedział, że przekazał panu zdanie Polaków, tu już cytuję, że nasza pomoc Ukrainie nie spotkała się z należytym docenieniem. Jak pan to odebrał?
Кароль сьогодні під час нашої зустрічі тет-а-тет, це вже не секрет, тому що потім під час прес-конференції, мені здається, що президент повторив цю думку, що він дав мені той сигнал, про який ви сказали, і це я вважаю, що ми завжди були вдячні Польщі.
Karol dzisiaj podczas naszego spotkania w cztery oczy, nie jest to już tajemnica, ponieważ później podczas konferencji prasowej wydaje mi się, że prezydent powtórzył ten pogląd, że przekazał mi ten sygnał, o którym pan wspomniał. Otóż, proszę pana, sądzę, że zawsze byliśmy Polsce wdzięczni i uczciwie powiem, że według mnie
І, чесно кажучи, на мій погляд, у нас є один, між нами не може бути ніякої ворожнечі. І я сказав, що я вважаю, що якщо наша риторика буде необережною, ми можемо
jesteśmy jednością, nie możemy okazywać sobie żadnej wrogości, nie może być między nami wrogości. Gdybyśmy byli niebezpieczni, to nieostrożni, to rzeczywiście moglibyśmy doprowadzić do zrujnowania tego sojuszu, który jest bardzo istotny do przetrwania Europy i bardzo ważny dla bezpieczeństwa Polski.
зруйнувати союз, який сьогодні важливий для виживання Європи і важливий дуже для безпеки Польщі. Ukraina вже в війні. І Росія дуже хоче, щоб зруйнувався союз між Україною і Польщею.
Ukraina już w tej chwili jest zaangażowana w wojnę i Rosja bardzo pragnie, by sojusz Polski i Ukrainy został zrujnowany.
Тому що дві такі країни Східної Європи – це серйозний міт, це серйозне
Ten mit jest zatem bardzo ważny.
знаєте, це опір російським наративам. Ми говоримо не тільки про збройну агресію, ми говоримо про
Jest to jakiś opór stawiany narracji rosyjskiej. Mówimy nie tylko o agresji zbrojnej, mówimy również o tej stałej narracji, którą Rosja upowszechnia, poszerza, szerzy w Europie, by zrujnować naszą jedność.
цей постійний наратив, який Росія штовхає в Європу, чим хоче розділити і зруйнувати єднання Європейського Союзу всієї Європи. І тому я вважаю, що риторика у лідерів України і Польщі повинна бути обережна, повинна бути направлена тільки на будівництво відносин між нами, тільки на союз між Україною і Польщею.
Sądzę zatem, że retoryka przywódców Polski i Ukrainy powinna być ostrożna, powinna być ukierunkowana na budowę wyłącznie, na budowanie naszych stosunków, na budowanie sojuszu między Polską i Ukrainą.
<clears throat> Це моя думка. І тому
Jest to ten mój pogląd i dlatego
Ukraina воює. І цією війною захищає і себе, і Європу, включаючи Польщу.
Ukraina w tej wojnie chroni nie tylko siebie, ale również Europę, w tym również Polskę, i Polska nam wspiera, pomaga nam, za co jesteśmy Polsce bardzo wdzięczni.
А Польща допомагає Україні. І допомагає нам, ми за це вдячні. Допомагає, як і інші країни Європи. Не всі. Є деякі країни, ви знаєте, які і блокують допомогу, і не хочуть нам допомагати.
Tak jak innym europejskim krajom, chociaż nie wszyscy, są takie kraje, państwo wiedzą, które nie są zainteresowane w udzielaniu nam pomocy, ale myślę, że każdy dzisiaj wykonuje ważną misję, nie tylko dla innych wzajemnie, ale i dla siebie, dla swoich
Але я вважаю, що кожна з наших країн сьогодні виконує важливу місію. Не тільки одне для одного, а й для себе, і для безпеки своїх громадян.
Prezydent Karol Nawrocki po spotkaniu pana prezydenta, właśnie kiedy rozmawialiście po tym spotkaniu, dodał wpis, w którym stwierdził, że to nowe otwarcie w relacjach między Ukrainą a Polską i że to jest zła informacja dla Rosji.
obywateli.
Zgadza się pan z tym?
Я погоджуюсь, що у нас була зустріч.
Zgadzam się.
У нас була зустріч.
Mieliśmy spotkanie.
Це позитив. У нас була довга зустріч, вона пройшла позитивно і конструктивно.
To już jest pozytywny fakt. Było to długie spotkanie, które miało przebieg pozytywny i konstruktywny.
Я вважаю, що це правильний сигнал. Це точно руйнує всі міркування Росії, яка постійно робить все, щоб зруйнувати те, що я вам сказав, відносини між Україною і Польщею.
Myślę, że jest to właściwa droga, która z pewnością niweczy wszelkie rachuby Rosji na zrujnowanie tego, o czym już wspomniałem, czyli stosunków między Polską i Ukrainą.
І для мене був важливий цей візит.
Była to dla mnie bardzo ważna wizyta.
Я хотів від нього найголовнішого, щоб будувати відносини.
Od tej wizyty oczekiwałem, by udało nam się budować stosunki.
Проекти ті чи інші, вони, ви знаєте, це так, відносини і повага – це фундамент.
Konkretne projekty, bowiem to jest już konkret, ale przede wszystkim chodzi o sojusz i szacunek.
А проекти це вже цеглинки, на яких будується союз і взаємовигідні відносини між державами.
Natomiast projekty to są już elementy.
Тобто фундамент у нашому головне будувати, а не руйнувати.
Natomiast najważniejszy jest fundament, najważniejsze jest budowanie, nie rujnowanie.
To docenienie, o które upominał się prezydent Karol Nawrocki, jak sądzę, jak wszyscy sądzimy, może dotyczyć i pewnie dotyczy historii i takiej szczerej rozmowy o historii. Pan z kolei zadeklarował, że w sprawie upamiętnienia ofiar możemy się porozumieć, ale czy to w praktyce oznacza taką stałą zgodę Kijowa na proces ekshumacji i badań na Wołyniu?
Я сказав, що процеси ексгумації сьогодні відкриті.
Powiedziałem, że procesy ekshumacji są w tej chwili otwarte.
Я вважаю, що те, що сьогодні зустрічались представники Інститутів національної пам'яті, а з нашого боку це було керівництво Інституту національної пам'яті.
Chciałem powiedzieć, że fakt, że dzisiaj spotkaliśmy się z kierownictwem Instytutów Pamięci Narodowej, od nas, z naszej strony to było kierownictwo, myślę, że te kroki są robione nie na słowach, nie w deklaracjach, a te procesy ekshumacyjne już trwają.
Я вважаю, що всі ці кроки робляться. Я вважаю, що не на словах, не декларативно, а процеси ексгумації вже були початі. Я сказав, що я вважаю, що українці не блокують і не будуть блокувати відповідні процеси.
Sądzę, że Ukraińcy nie blokują i nie będą blokować tych procesów.
І вважаю, що повинні ми йти в історичних питаннях на зустріч одне одному.
Uważam, że powinniśmy zmierzać w kwestiach historycznych, wychodzić sobie naprzeciw.
Я вважаю, що така синхронізація, вона правильна.
Myślę, że ta synchronizacja jest właściwa.
Правильно поважати одне одного.
Myślę, że powinniśmy okazywać sobie wzajemnie szacunek.
Єдине, про що я говорю, в нас набагато більше спільного.
Jedyną rzeczą, o której mówię, jest to, że mamy znacznie więcej rzeczy wspólnych.
У нас є трагічні моменти в нашій спільній історії, але і є багато
Oczywiście mamy tragiczne elementy w naszej wspólnej historii, mamy jednak wiele elementów nas łączących, jednoczących, które są pozytywne.
моментів, які нас об'єднують. Об'єднують, є багато різного позитиву, є багато міцного в нашому союзі.
Jest bardzo wiele w naszym sojuszu wspólnego.
Я сказав, що дійсно всі трагічні моменти ми не повинні забувати, повинні допомагати одному одному, так і буде.
Myślę, że wszystkich tych tragicznych elementów nie możemy zapominać.
Ми про це говорили. А якщо чесно, подивитись те, як починалася ця війна 4 роки назад, коли ми допомагали одне одному, це також історія.
Musimy wspierać się wzajemnie i tak będzie. Jeżeli szczerze miałbym mówić, jak rozpoczynała się ta wojna przed 4 laty, gdy wspieraliśmy jeden drugiego.
Це також історія. І це сильний сигнал, коли одна країна допомагає іншому, коли один народ допомагає іншому, коли один народ не забуває і вдячний іншому.
To tworzyliśmy w ten sposób historię. Jest to też historia, jest to bardzo silny przekaz, gdy jeden kraj, jeden naród wspiera drugi kraj, drugi naród.
І ми вистояли, не дали русським окупувати Україну і вийти на кордони з Польщею, і бути загрозою вже для незалежності Польщі.
I w tym samym nie daliśmy Rosjanom okupować Ukrainy i dotrzeć do granic Polski.
Я вважаю, що це також історія, яка також важлива.
Myślę, że to też jest historia i że to też jest bardzo ważna historia i mówmy o takich momentach.
І давайте про такі моменти.
Jedna wypowiedź przykuła uwagę części komentatorów. Wypowiedź Władimira Putina, że byłby w stanie powstrzymać uderzenia w głąb Ukrainy na czas wyborów. Czy to jest sygnał, że te wybory można już przeprowadzić? Chciał tego przecież też Donald Trump.
Сьогодні Putin, який є першопричиною цієї війни, а вбивство наших дітей, першопричиною цих вбивств є накази Путіна.
Dzisiaj Putin, będący pierwotną przyczyną tej wojny, a morderstwa naszych dzieci i podstawową przyczyną
Сьогодні вони бомбили добу і вже не перший день, тижні бомблять Одесу.
tego, że nasze dzieci giną, są rozkazy wydawane przez Putina. Dzisiaj odbywały się bombardowania i to już od nie pierwszy tydzień, od wielu dni bombardowano Odessę i opowiada o tym, jak kocha Odessę i ludzi w Odessie, a zatem kocha ją tak bardzo, że chce ją zadusić.
До цього він розказував, що там люди, які так йому близькі, він так любить Одесу, що він так їх так любить Одесу, що хоче її придушити ракетами. Сьогодні він руйнував повністю щоб в Одесі, в Одеському регіоні людей неможливо було отримати
Dzisiaj zrujnował infrastrukturę, produkcję spożywczą, tak by w Odessie i w obwodzie odeskim nie można było sprzedawać i dystrybuować ani żywności, ani leków, ani benzyny.
продукти харчування, бензин, дизельне паливо. Все це. Сьогодні саме така була проведена операція. Не випадково.
To była ta operacja dzisiejsza miała to na celu.
Не випадково, а саме удари, багаточисельні удари дронів, ракет, влучання балістики по той самій інфраструктурі, завдяки якій люди отримують все те, що я вам вже перерахував.
To nieprzypadkowo, a takie bombardowania ogromną ilością dronów, pocisków, bomb, uderzenia w infrastrukturę, która wspiera wszystko to, co wymieniłem.
Ось це реальне обличчя цієї війни.
Jest to realne oblicze tej wojny, jest to oblicze Putina.
Це обличчя обличчя. І це є перша причина.
I to jest pierwotna przyczyna.
І перша причина того, що в кінці кінців він зруйнує сам свою країну.
I to jest pierwsza przyczyna też tego, że w końcu zrujnuje własny kraj i nawet zrujnowanie z jego kraju, jego własnego kraju, to będzie on.
І навіть руйнація його країни, перша причина назавжди. Що стосується виборів, ви мене запитали.
I zawsze tak będzie.
Дивіться, моя реакція як президента
Natomiast jeżeli chodzi o wybory, wspomniał pan o wyborach. Moja reakcja zatem jako prezydenta
щодо сигналів від Сполучених Штатів Америки була абсолютно відкрита.
na sygnały docierające ze Stanów Zjednoczonych była bardzo otwarta, absolutnie otwarta.
Я сказав, що я не хочу триматися ні в коєму разі за крісло президента.
Powiedziałem, że absolutnie w żadnym razie nie zamierzam trzymać się stołka prezydenta.
Задайте вірити, забезпечити безпеку, можливість належних легітимних виборів, а тоді зміни законодавства.
Oczywiście, proszę bardzo, jeżeli zostaną zabezpieczone wszystkie możliwości przeprowadzenia właściwych, godnych wyborów demokratycznych, to oczywiście nie jest to kwestia Stanów Zjednoczonych, to jest nasza wewnętrzna sprawa naszego ustawodawstwa, ponieważ parlamentarzyści mogą się zmienić, ale musimy mieć bezpieczeństwo zapewnione, niezbędne do przeprowadzenia wyborów.
Зміни законодавства тут в Сполучених Штатах не нічого. Це питання наше внутрішнє. Парламентарі змінять це законодавство. Я впевнений, якщо вони будуть бачити, що хтось робить безпеку для проведення виборів. І тоді ми проведемо вибори. Так, і це дві причини: безпека і зміна законодавства. Більше іншої причини.
Bezpieczeństwo i zmiana Zmiany ustawowe są do tego potrzebne.
Але якщо ви Запитаєте людей в Україні, чи хочуть вони цих виборів, чи готові вони до них,
Natomiast jeżeli zapytacie obywateli Ukrainy, czy życzą sobie tych wyborów, czy są do nich przygotowani, to nie wiem, czy kogoś tutaj rozczaruję, ale niewątpliwie wszyscy się boją, obawiają się przeprowadzenia wyborów w czasie wojny.
я не знаю, чи я розчарую когось, але безумовно всі бояться, як можна проводити вибори під час війни. Безумовно, ніхто не розуміє, як це зробити, як це може бути безпечно і чесне волевиявлення.
Niewątpliwie nikt nie wyobraża sobie, jak mogłoby to być zrobione w sposób bezpieczny i uczciwy.
Тобто такі питання є. Але я ще раз підкреслюю, якщо нам дадуть на цей час виборів ці забезпечить якусь можливість людей, щоб їх не вбили, щоб люди могли прийти на вибори, то я
Zatem są te zagadnienia. Raz jeszcze jednak chciałbym podkreślić, że jeżeli uda się na czas takich wyborów zapewnić bezpieczeństwo, by ludzie nie zostali zabici po prostu przychodząc do lokali wyborczych, to jestem za.
Panie prezydencie, skandal wokół Energoatomu był pretekstem, był wykorzystywany przez część polskich polityków, żeby mówić, że należy co najmniej na chwilę wstrzymać wsparcie dla Ukrainy. Część inwestorów też zastanawia się, czy jeżeli nastanie pokój, czy nadal będzie można bezpiecznie inwestować. Co pan powie tym osobom, które wątpią w to, czy z tego wsparcia Ukraina odpowiednio korzysta?
ми відрізняємо, передусім, це до підтримки не мало ніякого відновлення, ніякого відношення.
Jeżeli chodzi, to nie miało żadnego stosunku do wsparcia.
Це був зовсім інший контекст.
To musimy odróżnić.
Це внутрішнє було питання.
To zupełnie inny kontekst, to jest zupełnie wewnętrzna sprawa.
Це раз. Друга історія, чим ми відрізняємося від Росії?
I druga sprawa, czym my się różnimy od Rosji?
Тим, що ми розслідуємо злочини.
Właśnie tym, że my przestępstwa
Ось і все. А в Росії це не розслідується. Чим ми відрізняємось від Росії і Білорусі?
sądzimy, że prowadzimy postępowania.
Тим, про все це відкрито, наші медіа про це пишуть, люди нас це розслідують, і ми маємо доводити це реальними результатами.
Tym różnimy się od Rosji, od Białorusi, o tym piszą media. Są specjaliści, fachowcy, którzy prowadzą postępowania w tych sprawach i będą z tego wyniki.
Я думаю, це відкритість України і говорить про те, що ми боремося з корупційними моментами, і є відповідні ризики, безумовно.
To jest dowodem otwartości Ukrainy i walki z przejawami korupcji. Oczywiście ryzyka są niewątpliwie.
Є ризики в будь-якій країні, під час війни вони є, і вони під час війни можуть збільшуватись, безумовно.
To są ryzyka w każdym kraju. W czasie wojny tym bardziej mogą być jaskrawe, mogą być większe, ale to ma miejsce również w krajach pokojowych, w krajach, w których nie ma wojny, ale kwestia polega na tym, czy jesteście otwarci na takie postępowanie, czy nie.
Але в країнах мирних все це є. Питання і різниця тільки в одному. Або у вас йде слідство і ви відкриті до цього, або ні. Я вважаю, що ви відкриті.
My uważam, że my jesteśmy otwarci.
Jeszcze w kontekście pana spotkania z prezydentem Karolem Nawrockim, wcześniej, jeszcze rok temu Karol Nawrocki mówił, że nie widzi Ukrainy w NATO, nie widzi Ukrainy w Unii Europejskiej. Czy panowie dziś o tym rozmawiali? Czy pan próbował przekonać prezydenta Karola Nawrockiego do tego, że miejsce Ukrainy jest w NATO, jest w Unii Europejskiej, bo przecież także o to walczycie w tej wojnie?
Я вважаю, що Польща завжди підтримувала шлях України в ЄС і в НАТО.
Uważam, że Polska zawsze wspierała Ukrainę na jej drodze do członkostwa w Unii Europejskiej i w NATO.
Сьогодні шлях наш в НАТО, він складніший, ніж в ЄС, тому що ми не бачимо підтримку з боку Сполучених Штатів Америки.
Dzisiaj nasze członkostwo w NATO jest bardziej skomplikowane, ponieważ dziś nie widzimy wsparcia ze strony Stanów Zjednoczonych Ameryki.
<clears throat> Це виклик відповідний, але тим не менш маємо те, що ми маємо.
I jest to wyzwanie, niewątpliwie, tym niemniej, no jak to się mówi, mamy to, co mamy, to, co jest.
Що стосується нашого шляху в Європейський Союз, Польща завжди була серед дружніх і головних адвокатів України.
Jeżeli chodzi natomiast o naszą drogę ku integracji europejskiej, to Polska była tu zawsze wśród naszych najbliższych przyjaciół, adwokatów naszego członkowstwa.
Нас підтримують більше 99% всіх лідерів Європейського Союзу, Європи, наше членство в ЄС, Сполучені Штати Америки Також це підтримую.
Nas wspiera 99% liderów Unii Europejskiej,
Вважаю, що це частина гарантій безпеки.
Wspiera nasze członkostwo w Unii Europejskiej. Nawet Stany Zjednoczone uważają, że członkostwo w Unii Europejskiej byłoby pewną częścią gwarancji bezpieczeństwa, przede wszystkim ekonomicznego bezpieczeństwa Ukrainy.
Для нас дійсно частина гарантій безпеки, економічних гарантій безпеки передусім. І ми обговорювали трішки цю тематику.
Trochę rozmawialiśmy o tej problematyce i powiedziałem panu prezydentowi, że bardzo liczymy na to, że on i Polska będą wspierać Ukrainę jako przyszłego członka Unii
Я сказав, що Каролю, що я дуже розраховую, що він і Польща будуть підтримувати Україну як майбутнього члена Європейського Союзу.
Cele na ten najbliższy rok, cele wojskowe.
Europejskiej.
Jak w ogóle z pana perspektywy wygląda sytuacja na froncie w tej chwili?
Kto ma rację w opisywaniu jej, bo też znowu o tym dzisiaj mówił Władimir Putin i mówił zupełnie co innego o 50% pozajmowanych miast, o pełnym okrążeniu. Jak jest naprawdę?
На полі бою складно, русських набагато більше.
W polu boju jest sytuacja skomplikowana, ruskich jest coraz więcej w polu walki jest coraz trudniej, ponieważ były problemy z dostępnością pewnego rodzaju pocisków, rakiet dla obrony przeciwlotniczej z różnych powodów.
На полі бою непросто, тому що було відтермінування деяких можливостей, деяких снарядів і деяких ракет для систем протиповітряної оборони. Відтермінування були по різним причинам. Ну, але ми проходимо цей момент, проходимо цей шлях. Не просто тому, що зима, не просто тому, що дуже багато енергетики, а партнери не передали всі системи ППО, які могли передати.
Te dostawy zostały opóźnione, więc doświadczyliśmy to różnych trudnej drogi, nie tylko, że sama ziemia, że tylko zima, mamy też problem z energetyką, przekazywaniem systemów obrony przeciwlotniczych.
Я не жаліюся і не роблю закиди, ми і так вдячні партнерам. Я просто вам констатую те, що є.
Nie są to zarzuty w kierunku naszych partnerów, ja tylko konstatuję, sytuacja na froncie oczywiście jest taka, odpowiadam otwarcie na pani pytanie, natomiast staramy się uczynić tę sytuację lepszą, ale nie staramy się, w każdym razie chodzi o to, by jej sztucznie nie pogarszać albo wspierać kłamstwa i dezinformacje, które rozpowszechnia sama przyczyna wojny, czyli Putin.
Ви мене запитали, яка ситуація на фронті в Україні, я відповідаю відкрито. Ось така. Ми не стараємось, не намагаємось зробити її краще, але точно не збираюся її штучно погіршувати. І тому або підтримати брехню і дезінформацію, яку розповсюджує особисто причина війни, а саме Путін. Так? І Путін сказав про Куп'янськ, він сказав про це багато разів, що він контролює це місто, що генерал йому доповідав.
Nieraz mówił już o tym, że kontroluje miasta, że generałowie składali mu sprawozdania, widzieliśmy odpowiednie wideo, gdy generał
Ми бачили відео, як відповідний генерал доповідав. Ми бачили відео, як нагороджували цього, значить,
zdawał relacje z zajęcia miast, widzieliśmy oczywiście jego nagradzanie generałów, a potem pojechałem do Kupiańska, przyjechałem do Kupiańska i rzeczywiście sytuacja była niełatwa.
керівника одного з керівників лікарні. Що ми бачили після цього? Після цього я поїхав в Куп'янськ. Приїхав в Куп'янськ. Так, там непросто. Так, лінія фронтова дуже близько, але ми, наші Збройні сили, контролюють це місто.
Rzeczywiście linia frontu była bardzo blisko, natomiast nasze siły zbrojne kontrolują Kupiańsk.
Раз. Що після цього? Пропав цей генерал, кудись дівся цей руський генерал, а після того, як він пропав, знайшли, мені здається, не пам'ятаю, вчора або позавчора вийшла інформація, що його знайшли вбитим.
I potem gdzieś zniknął ten generał, nie wiadomo gdzie, a potem znaleziono, zdaje się, przedwczoraj czy przedwczoraj pojawiła się informacja, że znaleźli go martwego.
Це не він?
Czy to nie ten generał?
Ну, мені здається, це він.
Mi się wydaje, że to ten sam.
Ну, мені здається, це так.
Tak mi się wydaje.
Треба перевірити інформацію, тому що ви знаєте, як буває.
Trzeba to sprawdzić jeszcze. Różnie to bywa, państwo sami wiecie, każdą informację trzeba dziesięciokrotnie sprawdzać.
Інформацію треба 10 разів перевірити. А я не здивований, якщо кудись ділася людина.
Gdyby jednak gdzieś zaginął, to nie byłbym tym wcale zdziwiony.
<clears throat> Так і зараз він сказав, ми захопили 50% всіх міст.
Tym niemniej Powiedział Putin, że zajęli 50% wszystkich miast.
Яких міст він сказав?
Jakich miast?
Безумовно, вони тиснуть, безумовно, вони можуть зруйнувати повністю те чи інше село, зайти туди.
Cóż zajął? Na pewno tak, presję wywierają.
І ми будемо робити все, щоб зберегти життя наших військових.
Niewątpliwie mogą zrujnować wieś jedną, drugą, mogą tam wejść. Będziemy robić wszystko, by ocalić życie naszych żołnierzy, bo musimy przede wszystkim mieć siłę zbrojną.
Якщо повністю зруйновано, наші військові за що чіплятися? Треба зберегти своє життя, треба відійти, бо так буває. <clears throat> Але це не значить, що ми готові здати нашу державу.
Tak jest. To wcale nie oznacza, że jesteśmy gotowi do poddania się.
Z tego, co słyszę, to nie jest tak, że nastawia się pan obecnie na to, że zaraz w najbliższych tygodniach zostanie uzgodniony plan pokojowy i podpisany przez Rosję, Ukrainę, Europę i Stany Zjednoczone. To bardziej brzmi, jakby pan się przygotowywał na kolejne miesiące tej samej walki na początku 2026 roku. Dobrze to słyszę?
Я не зрозумів, можна ще раз? Вибачте.
Czy przed nami prędzej miesiące walki dla Ukrainy, czy prędzej zawarcie pokoju? Bo to pierwsze, te kolejne miesiące walki brzmią bardziej prawdopodobnie.
Де ми сьогодні знаходимося?
Otóż gdzie my dzisiaj się znaleźliśmy?
Ми мали план, який, як на нього не подивись, це був більше ультиматум, ніж план.
Mieliśmy plan A. Jakby na niego nie patrzeć, był to plan, był bardziej ultimatum niż planem i tak to wyglądało.
Спочатку це було так. Потім Сполучені Штати Америки почали з нами нормальний діалог, почули нас більше, і план перетворився в план.
Potem Stany Zjednoczone bardziej normalnie zaczęły z nami rozmawiać,
Безумовно, з тими неузгодженими деякими пунктами, про які я вже сьогодні говорив.
okazali zrozumienie dla naszych argumentów i plan się zaczął zmieniać. Oczywiście niewątpliwie z tymi no, nieuzgodnionymi do dzisiaj punktami, o których już wspomniałem wcześniej.
І цей план вони адресували, наскільки я розумію, русським. Русські прислали нам фідбек, він, скажімо так, не задовольняв українські інтереси, або був точно не в інтересах незалежної України.
I tutaj oczywiście Ruscy, tutaj się wspomniało, Ruscy przysłali tutaj informację zwrotną, która oczywiście zupełnie nie była w interesie Ukrainy, nie była w interesie na pewno niepodległej Ukrainy.
Я підкреслюю незалежної, тому що саме так ми бачимо, не так, як русські, ми так бачимо своє життя в незалежній державі.
My nie tak jak Ruscy widzimy nasze życie, my widzimy swoją przyszłość w niepodległym państwie.
Після цього ми сьогодні маємо зустрічі. Наші команди зустрічаються в Сполучених Штатах Америки сьогодні.
Nasze rozmowy trwają.
Вони зустрічаються в Майамі. Я, правда, можу плутатись через те, що у нас різний час, але мені здається, що саме в цей приблизно момент ранок.
Dziś nasz zespół negocjatorów spotyka się w Miami z amerykańską delegacją. Myślę, że właśnie w tej chwili, pomimo tych przesunięć czasowych, dziś w Ameryce jest ranek, tak?
Зараз в Америці ранок, так?
Mi się dobrze wydaje.
А вже день. То я думаю, що вони зараз зустрічаються, і пізніше в мене буде по американському часу ввечері, я думаю, у мене будуть якісь результати.
Rozpoczyna się dzień, no już jeśli to jest już połowa dnia, to myślę, że dzisiaj się spotykają. Dziś wieczorem sądzę, że uzyskam informację o wynikach tych rozmów i myślę, że uzyskamy, sporządzimy plan i plany.
Вони зустрічаються, вони обговорюють план і плани, тому що я вам сказав, що є 20 пунктів план, є окремий документ щодо гарантій безпеки і є документ щодо відновлення.
Jest 20 punktów tego planu, są odrębne dokumenty o gwarancjach bezpieczeństwa i odbudowie, zatem kilka dokumentów mniej więcej, tak można powiedzieć.
Всього кілька документів. Ось приблизно так. Якщо не вийде, то чи буде продовження війни?
Jeżeli to się nie uda, czy to będzie kontynuacja wojny?
Я б так сказав, якщо не вийде змусити Путіна зупинитись, то буде те, що хоче Путін – продовжувати війну.
Powiedziałbym tak, że jeżeli nie uda się powstrzymać Putina, to będzie właśnie to, czego życzy sobie Putin, kontynuacji wojny.
Ostatnie króciutkie pytanie. Co pan zrobi pierwszego dnia pokoju, kiedy w końcu zostanie zawarty? Czy odkurzy pan krawaty z szafy?
У мене буде час на мою дружину, на моїх дітей.
Będę miał wtedy dużo czasu dla żony, dla dzieci.
У багатьох наших бійців буде можливість повернутися додому до своїх родин.
U wielu naszych żołnierzy będzie możliwość powrotu do domu, do swoich rodzin.
У нас у всіх буде можливість згадати тих, хто нам дав цю можливість продовжувати життя, тих, хто віддав своє життя.
Wszyscy będziemy mogli wspomnieć o tych, którzy
Ми точно згадаємо всіх їх з великою повагою і точно будемо в першу секунду закінчення війни.
oddając własne życie, stworzyli nam możliwość kontynuowania naszego życia i do wszystkich nich odnosimy się z ogromnym szacunkiem. I niewątpliwie w pierwszych sekundach po zakończeniu wojny jestem przekonany, że wszyscy ludzie wezmą się do odbudowy Ukrainy.
Я впевнений, що всі люди будуть будувати нову Україну. Я дуже вірю, що повернуться люди, багато людей повернеться.
Myślę, jestem przekonany, że wielu wróci, że ludzie wrócą do Ukrainy.
Безумовно, ніхто нікого не буде примушувати. Ті, хто захоче, повернуться, ті, хто не захоче.
Nikt nie będzie ich zmuszał, kto nie będzie chciał, kto znalazł sens swojego życia w innych krajach i swoją przyszłość w innych krajach, to już ich wybór, ale Ukraina powinna uczynić wszystko, by umożliwić powrót maksymalnej liczby Ukraińców po tak tragicznej wojnie i sądzę, że to jest ważne.
Може, вони знайшли своє життя, свій міст, своє майбутнє в інших країнах. Це їх вибір. Але Україна повинна робити все, щоб максимально повернути і повертати українців після закінчення війни. І я думаю, що це важливо. Ну і Потап, подивимось, що ще.
Zobaczymy, zobaczymy, co jeszcze.
To był specjalny wywiad pana prezydenta Wołodymyra Zełenskiego dla mediów publicznych, Telewizji Polskiej, Polskiego Radia i Polskiej Agencji Prasowej. Bardzo dziękujemy, panie prezydencie.
Дякуємо вам.
Dziękuję bardzo.
Дуже дякую.
Dziękuję, bardzo dziękuję.
Chylimy.